Oczywiście jest sprawa imigracji, jest sprawa tego, co ma wydarzyć się niedługo. Dzisiaj Donald Tusk, który nie tak dawno mówił, że trzeba będzie karać Polskę, bo takie jest prawo za to, że nasz rząd potrafił doprowadzić do tego, że ta umowa nie weszła wtedy w życie i trwało to przez wiele lat. Dziś nagle ogłasza, że w przyszłym roku nie będziemy mieli imigracji. Proszę Państwa, nie dajcie się oszukać. Nie dajcie się oszukać, to są stare gry. Ja Państwu powiem, to może być tak, że jeżeli w 26 roku nie dojdzie do wyborów, to to się jeszcze przedłuży na 27, bo oni po prostu chcą wygrać wybory. To są takie gierki, mają w tym poparcie kierownictwa Unii Europejskiej, tak jak mieli wtedy, kiedy myśmy rządzili. Ale w końcu ten dzień nastąpi i o tym będzie tu jeszcze mowa, ale to będzie bardzo trudny dzień. Bardzo trudny dzień, bo nasze spokojne życie, bo żyjemy przecież w istocie w spokojnym kraju, się skończy i nie będzie widać końca tego właśnie, tego skończenia, końca tej sytuacji, w której zwykłe wyjście na ulicę będzie problemem. Więc pamiętajcie Państwo o tym, że trzeba tutaj powiedzieć twarde nie. Mogą sobie zawierać swoje pakty. My mówimy nie, twarde nie.